Basics beats dot com.
Taktyka na bitach ma prosta jest! Zajebać wers tak byś posrał się!
I wyjebać te płaczki, weks, rap, grycel, palice, padł mi typ chamski, znów party, w O C C banci, Ted Bundy.
Nie robię sensacji, jak gwiazdki opadły na glebę. Robię to z pasji, jak i kiedy chcę dla siebie.
Album już drugi rok, robię obowiązki, praca, nagrywam kiedy mogę, pojawiam się i znikam.
Czarnym na pasach. Nie zgrywaj rapera, od twoich traków jest mała. Powiewa trupia bandera, twoja przestrzelona biała.
Wracam, lecz jak mało kto z ogniem, mołotownie robię show, a rozpierdoli porazią by skumał to.
Pojebało w dekrach się, łaki sceny trują, popostrzelam do nich. O, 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 nic dodać, nic ująć.
Pozamiatane, poza płaszki precz, poszło prosto w pas i się uczę, jak się technicznie leci ze zwrotką.
Mi rapu czarny koń, będą ci mówić kamerą.
Miliony pocisków, choć to jeden szok, znów wygrywam do zera, rymowa po zera to alfa, omega, kolejny sztos.
Mi rapu czarny koń, będą ci mówić kamerą.
Miliony pocisków, choć to jeden szok, znów wygrywam do zera, rymowa po zera to alfa, omega, kolejny sztos. Chwila, porównują nas do Fokusa, Magika, Rahima, nie, nie, my to zdeczka inny klimat, brat.
Brawo, wow, sam skumałeś, że to psychorap nie plus, był zajebnięta psychodrama.
Ho, ho. W morze niosę prezent, drogie panie. Tam się! Biały jogurt życie na śniadanie.
I co, że tekst znów napisałem na kolanie? Bywa ziom, jebać to, gram to wciąż, oszołom.
Następny wryje ci kundlu na plecach nożem, jebać sentymenty, zapisz jak pitbull ze złamanym nosem.
Albo shih tzu, chory shih tzu poszedł. Ja w nożu noszę, bo z nożem w plecach wyglądasz nieco gorzej.
Cholera, nie lisa. Się zapowiedź wariacie, zapieram dech w piersi, jakbym jebnął ci salto na klacie.
Poskarż się mamie i tacie. Ten typ mnie wyzywa ciągle. Palę ci matkę i zgwałcę dom na ostro, proste. Mi rapu czarny koń, będą ci mówić kamerą.
Miliony pocisków, choć to jeden szok, znów wygrywam do zera, rymowa po zera to alfa, omega, kolejny sztos.
Mi rapu czarny koń, będą ci mówić kamerą.
Miliony pocisków, choć to jeden szok, znów wygrywam do zera, rymowa po zera to alfa, omega, kolejny sztos.